Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i to jest w kolejnym odcinku, moi mili, z Phasmophobii oczywiście, bo z czego by innego, moi mili. Dzisiaj zagram sobie na Willow Streetie, na trybie koszmarnym, tak, dzisiaj ostatni dzień roboty, wczoraj było wolne, dzisiaj do roboty, dlatego szlafroczek gaming, moi drodzy, po prostu, bo na szybko wstaję i szybko od razu wam nagrywam materiał, oczywiście, jeżeli chodzi o Phasmophobię, moi mili. Także co, jeżeli odcinek się wam spodobał, pamiętajcie o lajkensie, o subskrypcji i o komentarzu. Ostatnio tych lajkensów bardzo dużo sypiecie, także ja bardzo dziękuję wam za te wszystkie lajki, bo naprawdę bardzo ich sporo ostatnio pod odcinkami, co jestem bardzo wdzięczny oczywiście tutaj. A subskrypcji przybywa, także też dziękuję wszystkim nowym subskrybentom za to, że dołączacie do naszego community cudownego. No i co, dziękuję za to, że jesteście przede wszystkim, moi mili. Z informacji jeszcze szybkich, w sobotę, czyli jutro w sumie o 19 będzie w sumie streaming z Mortal Kombat 1 z King of the Hill z widzami, także będziecie chcieli sobie zagrać, pobić się troszkę, to zapraszam serdecznie oczywiście, moi mili. No i bez zbędnego gadania, ponieważ mam ograniczony czas, bo jest prawie 12, a 12 tam kurczę, tak 50 wychodzę, a muszę zrenderować jeszcze film, zrobić miniaturkę itp., to lecimy. Parabiotyk, kadzidełko i odpędzić ducha, kiedy goni gracza. Spoko, dobra, dobra, doable, doable. Jak najbardziej doable, moi drodzy. No i co, no wczoraj chillorsko, kurczę, dzionek minął. Dziękuję wczoraj za obecność na live, moi drodzy, tam ktoś, ci co byli, to dziękuję bardzo oczywiście, naprawdę jestem wdzięczny za obecność. Plot twist mega, okazało się, że w tym Layers of Fear remake'u z 2023 roku jest też Layers of Fear 2 w tej części, także są dwie gry jakby. Ale tak jak obiecałem zresztą, to najpierw ogarniemy to już Outlasta sobie, czyli za 2 tygodnie będzie po prostu Outlast, tak? Za 2 tygodnie? No tak, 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 około za 2 tygodnie, tak. Za 2 tygodnie wtedy będzie Outlastik, kurczę, w sobotę. Elegancko, także tak to już zrobimy po prostu, no bo trzeba, trzeba, kurczę, no. Mówiłem, że będzie Outlast 1, to będzie oczywiście, jak ktoś sobie na bieżąco, to zapraszam serdecznie na, o Boże, Monkey po, na Discorda, tam będę wszystko zawsze w ogłoszeniach pisał, co, gdzie, kiedy, jaki live, jeżeli chodzi o daną grę. Także zapraszam serdecznie na Discorda, linka macie w opisie oczywiście, moi mili. No i co, no i... O, no i elegancko, bonerek, a tam miałem freezing breath, więc wszystko chyba dzisiaj gierka wie, że mam po prostu ograniczony czas niestety. I ten freezing breath chyba był ogólnie w garage, nieprawdaż? Tak mi się wydaje. Na razie tutaj rozstawię te itemy, bo tak mi się wydaje, że tutaj był ogólnie freezing temps, moi drodzy. No także tak, ja tutaj oczywiście swój remoncik, moi mili. Kogoś tłumaczę jeszcze raz, moi drodzy, bo niektórzy się pytali, o co chodzi. To jest po prostu tradycja, moi drodzy, to nic nie daje. Ja po prostu mam tak, że jak ja po prostu gram na Willow Streetie, na wszystkich mapach, to ja robię remoncik, tak zwany, czyli po prostu biorę te drzwi, ciągnę do siebie, wchodzę w nie lekko, żeby je po prostu przekrzywiać, wiecie, to nie daje żadnego boosta ani nic, jeżeli chodzi o jakiegoś, nie wiem, że duch coś będzie bambuzlowany, nie. To jest po prostu zwykła taka rzecz, to tyle. To nic nie daje żadnego takiego, jakby wiecie, plusa w grze. Ja po prostu jest to nazwany remoncik przeze mnie tutaj. No i tyle, no i remonciki robimy sobie tak, o hobbystycznie, także To nie daje żadnego tutaj, wiecie, plusa, jeżeli chodzi o gierkę, także tłumaczę, żeby jak ktoś tutaj by nie wiedział, o co chodzi z remoncikami kulturalnymi, to wiecie, o co chodzi, nie? No, mordeczki. O, lag jakiś, what the fuck? O Jezus, dzisiaj Ipi Sleepy. Chyba, moi drodzy, ewidentnie. Troszeczkę. Okej, 5 stopni tutaj w kuchni jest, tak? Czyli to jest chyba Imo Kitchen jednak. Kitchen? Tak, kitchen, kitchen, dobra, kitchen, kitchen. Żeby miał cały range. Oj, włączył światło, się włączył ten. Dobra, sprawdźmy EMF-em szybko sobie. Telewizor włączył. EMF 2. No to. Oj, trochę śmieszne, że on włączył tutaj tego telewizora, jak jest kuchnia. No ale range pewnie ma też, nie? Okej, to ma range też spoko tutaj. Dobra, git, git. Nie, bo tutaj jest tak, tutaj jest 4-6 stopni, a tutaj jest po 6-9, tak kurczę. Actually kinda close. Dobra, Spirit Boxa sprawdźmy sobie. Are you here? Are you close? Aparat. O, oczywiście, ja pierdzielę. Można wycofać. O Boże, God bless for that. A i co teraz? Are you here? Are you close? How old are you? Okay, nie jest chętny do odpowiadania ewidentnie, kolega. Dotknął które drzwi? Te tutaj? To sprawdźmy UV-ką. Trzeba, trzeba, moi mili, ale nie widzę tutaj żadnych niestety, kurde, freezing. UV. Fingisów, fingisów. Dobrze, na szczęście mogliśmy usunąć zdjęcie. God bless for that, naprawdę. Bardzo miło, ponieważ kolega mnie ładnie strollował troszeczkę, że zniknął idealnie. Zniknął idealnie, kiedy kliknąłem to zdjęcie, także no takie. Unfortunately. Oddychać nie mogę. Proszę. Boże, jedyny. Denerwuje mnie takie ziewanie, wiecie? No ale co ja zrobię? Co? Ja jestem tylko biednym, kurczę, Jupiterem, który wstał przed robotą, żeby wam nagrać po prostu nagrywkę, żebyście mieli content dnia, wiecie, o co chodzi. Ja tu jestem miłą osobą, tak? Rzucił tam całkiem potężnie chyba, zaraz sprawdzimy EMF-em, może piątka jakaś, może jednak nie aż tak potężnie, jak mówiłem. Ogólnie tak, rzucił tym tutaj, zrobię fotę jeszcze na szybkości, interakcja 3, bardzo dobrze. Are you here? Dobra, nie, nie, już nie sprawdzam tego Spirit Boxa, na pewno nie jest to w takim razie Moroi, bo on ma, wiecie, że musi mieć forsowanego. Bo klątwę nakłada jednak na Spirit Boxie kolega. Okej, czy są tu gdzieś Orbiksony, moi mili? Bo tak średnio widzę, no tak. No on działa wszędzie, nie? Ogólnie. Ziom. O, EMF 5, proszę bardzo, okej. Tak, tak, tak coś czułem, tak czułem, tak czułem. Tak czułem, moi drodzy, że będzie EMF 5. Okej, rzucił to. O ja pierdzielę, dobra, to i rzucił to chyba, tak? Okej, jasne, jak najbardziej, okej. Kolega jest, no, zadymiarzem ostrym. Ja tutaj dam to może tak jakoś, nie wiem, czekajcie. Get lost. Otwórz może szafkę i dajmy tutaj tak, o. Kulturalnie tego, dotsa.
Mi się wydaje, że może być freezing ogólnie, nie będę wam ukrywał, nie? Tak co trochę. O, oczywiście, że jest freezing, okej, jest to casual, albo ghost, albo okej. Albo ghost, ghost to na pewno. <laughs> Albo oni tutaj, okej, Shade Twinsy, o niego to ja wiadomo, jak bardzo umiem trafiać, nie? Okej, koleżko, can you step in the salt, please? Ja tu na drzwi zrobię fotę, bo to ładne tutaj zdjęcie drzwi eleganckie było. EMF 5, czyżby? Ja tak czułem, tak czułem, tak czułem, tak czułem. Dobrze, questy, moi drodzy, tak, 1, 2, 3. Okej, brakuje nam troszkę tego. Żeby nie było, że on shuntuje nagle, a jest to możliwe. Ale rzuca fest ogólnie. Kurczę, taki, nie wiem, czy on chce jeśli oni miałby dużo eventów, nie wiem jak z rzucaniem, nie? Troszkę ogólnie. No Jinn to będzie przyspieszał. No Twinsy to tak zależy, nie? Bierzemy to, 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 to. Dobra. Mam quest na parabiotyk tylko i tak to oczyścić obszar. A, to trzeba oczyścić szybko. Fajnie, jakby coś szepnął mi do łóżka ogólnie, nie powiem. Can you whisper to my ear, please? Nice throw, buddy. Okay, tutaj stepnął fajnie, zaraz se foty zrobimy. Oczywiście odsmudge'ujemy, a halo? Okej, tu się zaliczyło, spoko. Teraz tak, szybko światło, ponieważ nie wiem, gdzie jest aparat. Tutaj, dziękuję. Okej, stepnął w tą. 1, 2, 3. Okej, brakuje nam dwie foty, jeżeli się nie... Jedna fota, okej, jedna fotka to can you throw something again, please, come on, do it. A to mogę zdjęcie duszka oczywiście, jak najbardziej, kolego. Yo, ugly. Dobra, dziękuję. Teraz tak. Mamy full zdjęć, bardzo ładnych zdjęć całkiem, na szczęście. Dobra, chodź po smudge'e. No i parabiotyk questa trzeba zrobić, nie? Przede wszystkim tutaj. Czy mi to wygląda na Twinsy? Powiem, że na razie niezbyt ogólnie. Nie będę wam tutaj ukrywał. Bierze trzy smudge'y sobie kolega tutaj, czyli my oczywiście, moi mili. Pere, pe, pere, pere, pe, pe, pere, pe, pe, pere. Dobra. No okej. Teraz tak, parabiotyk. Can you speak to me? Come on, don't be like that. Don't be like that, come on, broski. Może na razie jakieś działanie tutaj zostało w ogóle przeze mnie tak patrzone, powiem, że niezbyt. Na pewno powiem, że to nie jest Shade, nie? Bo no kurczę, on jest aktywny fest, jak my stoimy sobie w pokoiku, nie? Także he don't care ogólnie too much. Nie wiem, czy to oni, czy to... No Twinsy tak nie wiem, no nie widzi mi się trochę ten Twins, wiecie? Kurczę, no ale kto... O, dziękuję, jaki ładny szepcik, koleżko. Dobra, zgaszę się światełko. Bo teraz jedyne, czego do szczęścia potrzebujemy, to oczywiście huncik. Huncik, huncik. Huncik, gruncik. Can you hunt me, please? One more time. I mean, one more time. First time, bro.
Okej. Czy on w ogóle tutaj ciągle freezinguje? Ta, minus 7 prawie, że no właśnie. I tutaj stepnął w sól, bardzo miło z jego strony, naprawdę, tylko już nie potrzebuję niestety stepów w sól. Tak się składa. No oni, no ten eventów robi mało, nie? Nie zdziwię się, jak to po prostu casual Jinn jakiś jest. O, siema, koleżko, what the hell, bro? Nie chcę, żeby... Albo dobra, weź, no w sumie, żebyś mi psychę zjadł, właśnie. High spot... Nie jest hunt. Wow, okej, kolega... Teraz zaczyna eventować. Actually, technically... Wczoraj Darkstar chyba, wybacz, jak nickname przetegowywuje, ale coś takiego chyba na Discordzie pisał właśnie, jak stąd wyjść. Stąd się nie da wyjść, tu jest instastack. Trochę biegnie jak ludzi troszkę, tak mam wrażenie. Dlaczego akurat tak tutaj... Ostatni smudge, moi drodzy. A stąd idę. Nie za dużo mi dał ten hunt, moi drodzy, informacji. Nie wiem, czy on przyspieszał, jak mnie widział. Nie wsłuchałem się, powiem wam, ale... Wydawał się chyba troszkę szybszy, nie? Kurde, powiem wam, że nie wiem do końca. Muszę po prostu zamknąć ryja czasami chyba, jak jest huncik, powiem wam, i się wsłuchać rzeczywiście na kroki, bo naprawdę jestem troszkę cluelessem ogólnie. Nie wiem też, jak on migał, kurczę, no wiem, że te miganie... A, ja nie mam smudge'y więcej? A, bo jeden, okej, rzeczywiście, bo jeden spaliłem na oczyszczanie, a teraz dwa też spaliłem. Okej, not too good, broski. Więc to jest all-in tak zwane, jo? Chyba teraz albo żyjemy, albo umieramy. No dobra, skoro tak. Ale rzucił, pierdzielony. Nie wiem, gdzie jest high spot, moi drodzy, naprawdę. Tutaj chyba jest high spot, jo. Boże, jedyny. Może jest to jakiś oni jednak, ty? Kurczę, no nie wiem. Show yourself one more time, please. Granie z ogniem troszkę tutaj jest, moi mili, wiecie? Ale nie no, chyba nie przyspieszał tak ogólnie, więc to chyba jest Onichan. Mi się wydaje, że on... Nie słyszałem biegu imo takiego, tylko tuptańsko chyba normalne, wiecie? Tak mi się wydaje. Ooh, nice opening the door, broski. Bro.
A nie odpaliłem smudge'a? Dlaczego nie odpaliłem smudge'a? Kliknąłem prawy przycisk myszki, moi drodzy, musicie mi wierzyć na słowo, naprawdę. No cóż. Nie wiem dlaczego, myszka może się psuje. Policja, no nie wiem, jestem... Może był to oni, może w końcu chociaż zobaczę, czy... O, jak fajnie tutaj sobie ten... No ale ty, no kliknąłem prawy i rzuciłem smudge'em. Nie, no to smudge się nie rzuci. Oni było, okej, wow, chociaż tyle, widzicie, zgadłem o niego, wow, szok, tylko umarłem sobie. No ale cóż, unlucky, moi drodzy, dzisiejszy materiał się prezentuje w taki sposób. Lubię smudge w tej grze, także mam nadzieję, że wam się spodobało, jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić lajka w górę, subskrypcji na kanale. No i co, ja się z wami żegnam, także widzimy się w kolejnych odcinkach, trzymajcie się do następnego, moi drodzy, i do jutra przede wszystkim też, także pa pa!